Cześć, dzisiaj opowiemy o najgłośniejszej sprawie, która odżyła po 12 latach, dzięki krakowskiemu Archiwum X, którzy tą sprawę wznowili. Oczywiście, jak się domyślacie, mam na myśli zaginięcie Iwony Wieczorek. Mimo faktu, że jest całe mnóstwo materiałów o niej, to chciałabym przekazać Wam moje spostrzeżenia o tej sprawie i przede wszystkim lekko ją odświeżyć. Pierw oczywiście opiszemy Iwonę, czym się zajmowała, kim właściwie była, a później przejdziemy do opisu jej zaginięcia, aby na sam koniec przekazać Wam, co ja o tym myślę. A więc kim była Iwona Wieczorek? Iwona Wieczorek urodziła się 8 stycznia 1991 roku. Po rozwodzie rodziców zamieszkała z mamą i ojczymem w Gdańsku. Dziewczyna miała silny charakter i wiedziała, co chce w życiu osiągnąć. Miała dużo znajomych, którym poświęcała czas. W 2010 roku Iwona zdawała maturę i dobrze jej to poszło. Jej planem na przyszłość było studiowanie w Akademii Morskiej w Gdyni. Niestety tego planu nie udało jej się już zrealizować. Jesienią miała zacząć studia. Złożyła papiery na Politechnikę i Uniwersytet Gdański, ale jak wspominała jej matka, Iwona Kinda-Wieczorek, córce najbardziej zależało na stosunkach międzynarodowych na Akademii Morskiej w Gdyni. Chciała też zrobić kurs prawa jazdy. Planowały z mamą wakacje w Hiszpanii. Miała to być nagroda za studia. I taki początek jej dorosłego życia, opowiedziała Kinda Wieczorek w 2014 roku w mediach. Niestety o tym, że została przyjęta na wymarzoną uczelnię, Iwona już się nie dowiedziała. List z decyzją przyszedł 2 dni po jej zaginięciu. Jako że zdała maturę i były to dla niej ostatnie takie długie wakacje, 16 lipca 2010 roku Iwona wraz z przyjaciółmi, mianowicie Adrią, Pawłem, Markiem i Adrianem, wychodzą na imprezę do sopockiego Dream Clubu. Zanim jednak wspólnie dotarli do Dream Clubu, uznawanego za wyjątkowo prestiżowe miejsce, z przyjaciółką Adrią oraz trzema kolegami, Iwona udała się na działkę przy ulicy Reja w Sopocie. Jeszcze przed północą cała ekipa raczyła się mocnym alkoholem. Następnym przystankiem był lokal Mandarynka, skąd wszyscy szybko przenieśli się do wspomnianego Dream Clubu. Co działo się dalej? Z pozoru prosta historia staje się od tego momentu bardzo skomplikowana i nawet teraz po tylu latach nie wiadomo, co naprawdę się stało i przede wszystkim dlaczego Iwona zaginęła. Dlatego przeanalizujmy sobie przebieg zdarzeń. O 22:30 po dziewczyny przyjechali koledzy. Po drodze na działkę babci Pawła kupili około 2 litrów alkoholu. Na działce miało dojść do pierwszej sprzeczki. Paweł ponoć wyraźnie okazywał zainteresowanie Iwoną, co dziewczynie się nie spodobało. Przypominam, że Iwona niedawno rozstała się ze swoim chłopakiem, a więc prawdopodobnie nie była gotowa jeszcze na jakieś romanse. Swoją drogą, skoro już jesteśmy przy temacie byłego chłopaka Iwony, więcej opowiem na sam koniec, jednak dla mnie jest bardzo podejrzaną osobą i wydaje mi się, że wie nieco więcej o tej sprawie. A w momencie nagrywania odcinka dowiedziałam się, że według prokuratury strasznie gubił się w zeznaniach dotyczących przebiegu zdarzeń podczas, kiedy Iwona zaginęła.
O północy pojechali taksówką z Alei Niepodległości do klubu Mandarynka przy ulicy Bema. Niecałą godzinę później ruszyli do Dream Klubu. Na miejsce dotarli około godziny pierwszej. Mimo że na imprezę wstęp miały tylko osoby powyżej 21 lat, ochroniarze wpuścili zarówno 19-letnią Iwonę, jak i 17-letnią Adrię. Tuż po wejściu do klubu Iwona dostała wiadomość od koleżanki, która napisała jej, że jej były chłopak, Patryk, bawi się w klubie Banana Beach w Gdańsku. Chłopakowi miały towarzyszyć dwie dziewczyny. Wiadomość zdenerwowała Iwonę. Między znajomymi doszło do kolejnej sprzeczki. 19-latka wyszła z klubu, ale po namowach kolegów i Adrii wróciła. O godzinie 2:50 Iwona postanowiła jednak opuścić imprezę w Dream Klubie. Znajomi próbowali ją zatrzymać, proponowali wspólny powrót kolejką. Iwona odmówiła i odeszła w kierunku domu. Jej towarzysze też skończyli zabawę. Adria odjechała taksówką, a chłopaków odebrał kolega. Tutaj warto dodać też o pewnych teoriach, które krążą w sieci. Mianowicie często ludzie zadają pytanie, dlaczego Iwona nie pojechała taksówką, tak samo jak jej przyjaciółka Adria. Wytłumaczenie jest proste, Iwona nie pracowała jeszcze, jak wspomniałam, miała wakacje i nie chciała wykorzystać. Dlatego postanowiła iść pieszo. Natomiast często pojawiają się hipotezy, jakoby Iwona trudniła się prostytucją. Jednak gdyby tak było, to Iwonę na pewno stać by było na zamówienie sobie taksówki, więc myślę, że tą hipotezę można wykluczyć. Poza tym nie ma dosłownie żadnych dowodów na to, aby tak było. Nie mam pojęcia, dlaczego ta teoria jest tak popularna. Około 3:33, jadąca taksówką do domu Adria dostała SMS-a od Iwony, drugie wejście na molo. Czekam. 17-latka, będąc już prawie pod domem, zadzwoniła o 3:36 do Iwony, której tłumaczyła, że nie ma pieniędzy na kolejny kurs do Sopotu. Dziewczyny posprzeczały się i ustaliły, że Iwona nie przyjedzie do Adrii nocować. Iwona prosi koleżankę, aby rzeczy, które zostawiła u niej w domu, wystawiła na znajdujący się na parterze balkon. Tutaj mała dygresja, Iwona miała nocować tej nocy u Adrii, dlatego u niej były jej rzeczy. Dziewczyny często tak robiły, że Iwona później zabierała rzeczy z balkonu Adrii, głównie po to, aby nie budzić domowników. O godzinie 3:49 telefon Iwony Wieczorek rozładował się, a przynajmniej tak twierdzi policja. Po drodze minęła miejsce, w którym tej nocy bawił się były chłopak Iwony, który również dziwnym trafem wyszedł z imprezy nieco wcześniej i istnieje duża szansa na to, że po prostu Iwona się z nim spotkała, ale czy to przez przypadek, czy zamierzone spotkanie, to nie wiadomo. Tak samo czy w ogóle doszło do ich spotkania. O godzinie 4:12 kamery zarejestrowały Iwonę ostatni raz. 19-latkę złapał monitoring w okolicach lokalu Bacówka przy wejściu na plażę numer 63. Stamtąd od domu dzielił ją tylko kawałek promenady i fragment parku Reagana. Jest to ostatnie nagranie Iwony, o którym wiadomo. To prawdopodobnie ostatnie chwile jej życia.
Od 2019 roku sprawą zaginięcia Iwony zajmują się śledczy z Archiwum X. W sprawie zostało przesłuchanych kilkuset świadków, sprawdzono kilkanaście hipotez. W maju 2021 roku krakowska prokuratura zażądała informacji od 6000 pomorskich policjantów. Śledczy mieli podejrzewać, że funkcjonariusze mogli tuszować sprawę i chronić sprawców. Ciężko było im uwierzyć, że podczas tak medialnej sprawy, że podczas tak ogromnych poszukiwań, tak ogromnych środków, czy to pieniężnych, czy ludzkich, które przeznaczono na tę sprawę, nic nie dały. Niedawno na policję zgłosił się mężczyzna z ręcznikiem, którego widać idącego za Iwoną na nagraniach z miejskich kamer. Jak mężczyzna zeznaje, nie jest w stanie potwierdzić, czy szedł za nią tamtej feralnej nocy. Jak informują media, od czasu, gdy policja ujawniła wizerunek pana ręcznika, widoczny na nagraniu Teodor N. Ponoć prawie nie wychodzi z domu. Dziennikarka Faktu zapytała mężczyznę, dlaczego wcześniej nie zgłosił się na policję, skoro materiały z monitoringu z nocy zaginięcia Iwony Wieczorek były znane opinii publicznej od lat. Ten odparł zaś krótko, nawet o tym nie wiedziałem. Nie da się ukryć, że zeznania i zachowanie pana z ręczniczkiem jest dziwne. Ale czy on miał coś z tym wspólnego? Ciężko powiedzieć. Dowodów cały czas brakuje, ciała, a raczej zwłok Iwony Wieczorek jeszcze nie odnaleziono, dlatego ciężko jest wysnuć jakieś wnioski. Jednak według prokuratury przysłowiowy pan z ręczniczkiem nie miał nic wspólnego z zaginięciem Iwony. Kiedy Iwona zniknęła, jej znajomi mieli leżeć już w swoich łóżkach po powrocie z Dream Clubu. Przeszukania parku Regana nie przyniosły żadnego rezultatu. Sprawdzana była też działka w Sopocie, gdzie młodzież urządziła sobie before party. Nie ma również pewnych dowodów na to, że 19-latka dotarła na swoje osiedle. Jej torebki z balkonu Adrii nikt nie zabrał. Ojczym zaginionej twierdził jednak, że ze snu nad ranem zerwał go krzyk Iwona. Czy rzeczywiście tak się stało? Wciąż nie wiadomo. W środę 14 grudnia 2022 roku gdańska policja zatrzymała Pawła P., który feralnej nocy z 16 na 17 lipca 2010 roku był na imprezie razem z zaginioną. Druga zatrzymana osoba to kobieta, również z otoczenia Iwony Wieczorek, to dziewczyna zatrzymanego Pawła P. Usłyszeli zarzut utrudniania śledztwa. Obecnie po 13 latach od zaginięcia Iwony Wieczorek wiemy niewiele, ale jest pewna osoba, być może kilka osób, które wiedzą o wszystkim. Czy to ktoś ze znajomych Iwony? Czy to zatrzymany Paweł P. i jego dziewczyna? No przecież bez powodu nie postawiliby im zarzutów. Krakowskie Archiwum X przeszukuje teren Zatoki Sztuki. To bardzo słynne miejsce dla ludzi, którzy interesują się kryminalistyką.
Bowiem to właśnie tam często przebywał Krystian W., który ma zarzuty, uwaga, 65 przestępstw, w tym ponad 40 o charakterze seksualnym. Natomiast przyjrzyjmy się teraz byłemu chłopakowi Iwony Wieczorek. Sylwester Latkowski, który wydał książkę na temat tzw. Układu Trójmiejskiego, twierdzi, że jedną z najbardziej podejrzanych osób w sprawie Iwony Wieczorek jest jej były chłopak. Tydzień przed zaginięciem miała zostać pobita przez jego znajomych. Uważa również, że policja po macoszemu potraktowała temat byłego partnera Iwony Wieczorek. Jego zdaniem jest on jedną z najbardziej podejrzanych osób w całej sprawie, zwłaszcza dlatego, że kłamał w kwestii tego, gdzie przebywał w noc zaginięcia kobiety, a także, że jako jedyny podczas przesłuchania był mocno zdenerwowany, o wiele bardziej niż inne przesłuchiwane osoby. Gdy były partner Iwony, a zarazem jej kuzyn, został przesłuchany po raz pierwszy, zeznał, że w noc jej zaginięcia udał się do domu około pierwszej lub drugiej w nocy. Wcześniej miał być na deptaku niedaleko osiedla z kolegami, jednakże rok później zeznał już coś innego. W 2011 roku stwierdził, że siedział na ławce i około pierwszej był już w domu i z niego nie wychodził. Podczas przesłuchania w 2011 roku policjant zapytał byłego chłopaka Iwony o to, dlaczego jego telefon logował się o 2:00 w nocy w Sopocie na ulicy Parkowej, skoro miał on już być o pierwszej w domu. Chłopak odparł wówczas: nie wiem, może do kogoś wydzwaniałem. Wtedy musiałem być z tymi kolegami, co mówiłem. Nie wiem, co robiłem na ulicy Parkowej. Musiałem tam przechodzić. Dlatego właśnie śledczy wypytywali o to, gdzie był on w noc zaginięcia. Jego telefon logował się o 2:54 aż do 3:32 w różnych rejonach Trójmiasta. Co oznacza oczywiście tyle, że ani nie był wówczas w domu, ani przed ławką, a jeździł po Trójmieście przez co najmniej ponad 30 minut. Teraz przedstawię moją hipotezę, co według mnie wydarzyło się wtedy, gdy Iwona zaginęła. Uważam, że Iwona wracając do domu przypadkiem spotkała swojego byłego chłopaka, który siedział razem z kolegami. Wydaje mi się, że wszyscy byli pod wpływem alkoholu. Paweł P. pomyślał wówczas, że być może zagada do byłej dziewczyny. Dlatego podszedł do niej i wywiązała się kłótnia. Podejrzewam, że to nawet nie on mógł ją zainicjować. Przypominam, że Iwona miała trudny charakter. Jak jej się coś nie spodobało, to śmiało o tym powiedziała. Tak też mogło być tutaj, być może Iwona zwróciła uwagę, że niedawno się rozstali, a on już się bawił w klubie z dwoma innymi dziewczynami. Prawdopodobnie mogły paść ostre słowa. Paweł zdenerwował się i mógł ją uderzyć. Iwona mogła zagrozić policją, wtedy Paweł stwierdził, że być może jej się pozbędzie już na zawsze.
Być może przypadkiem nie był to tylko jeden cios, a od razu cały szereg ciosów. Być może Iwona upadła i uderzyła tyłem głowy, który jest bardzo czuły na wszelkie uderzenia, i to właśnie wtedy zginęła. Koledzy Pawła i on sam mogli spanikować i szybko zabrali ją do samochodu, aby pozbyć się dowodów zbrodni. To tylko moja hipoteza, przypominam, że póki co nie ma większych dowodów na to, co wydarzyło się tamtej nocy. Jeśli uważasz, że materiał się spodobał, proszę daj znać o tym w komentarzu. Fajnie by było też, gdybyś napisał, co twoim zdaniem się wydarzyło tamtej nocy. Chętnie poznam twój punkt widzenia w tej dziwnej sprawie. Za wszelkie komentarze i łapki w górę bardzo dziękuję.